Zacząłem siebie obwiniać, że mogłem coś wcześniej zrobić inaczej.
No ale co pan mógł zrobić?
No ale już mam różne myśli.
No ja wiedziałam od początku, że się stało coś złego. Tylko to była kwestia co i gdzie.
W długi majowy weekend na mieszkańców niewielkiej Mławy spadła wstrząsająca wiadomość. 16-letnia dziewczynka padła w ich mieście ofiarą zabójstwa.
16-letnia Maja wyszła ostatni raz z tego osiedla, na którym mieszkała 23 kwietnia o 19:40. Mamie powiedziała, że idzie do Bartka, dawnego bliskiego kolegi, który mieszka dosłownie kilkaset metrów stąd.
Powiedziała, że jak Bartek ją wkurzy, to wróci za 5 minut do domu, a jeśli nie, to wróci za pół godziny.
Kim był Bartek dla niej?
To był jej kolega, znali się od dziecka, bo chodzili razem do szkoły.
Około 19, chyba 53, Maja napisała do koleżanki wiadomość szybko.
Żeby szybko się odezwała.
Tak.
Szybko, po prostu szybko. No i już koleżanka chyba po 20 próbowała się do niej dodzwonić, już nie mogła się dodzwonić.
Ślad po Mai zaginął, ale dodatkowe okoliczności dawały podstawy do więcej niż niepokoju. Zanim ktoś wyłączył telefon nastolatki, jej smartfon logował się do sieci dokładnie tu, tuż koło warsztatu należącego do rodziny Bartka.
Nazajutrz rodzice Mai zgłosili na policję zaginięcie córki. Funkcjonariusze przyjęli zgłoszenie, ale nadali mu najniższy stopień zagrożenia, który ma wpływ na zakres działań funkcjonariuszy. Nadaje się go, gdy zaginięcie osoby prawdopodobnie nie stwarza zagrożenia dla jej życia.
Policja powiedziała jej, że no na pewno pani się pokłóciła z Mają, dlatego nie wróciła, pewnie, że znowu gdzieś tam uciekła. No i mama mówi, że nie, bo nie odbiera telefonu, a zawsze ten kontakt z nią był.
To jest Maja.
Tak, to jest wyjście od niej z domu.
Tak, to jest Maja. Jeszcze się oglądała na swoją mamę.
A kolejne nagranie mamy, jak Maja podąża ulicą. Mama Bartosza wrzuciła je do sieci. Jak podąża naprzeciwko ich domu ulicą w stronę tego zakładu, tak.
Czyli tam się z nią pewnie umówił.
Prawdopodobnie.
Po co ona to wrzuciła?
Dom jest naprzeciwko, a zakład jest zupełnie po drugiej stronie, więc jakby do zakładu dalej musiała przejść, więc chciała chyba pokazać, że Maja nie była u niej w domu. No w domu nie była, ale w zakładzie już prawdopodobnie tak.
Przez kilka dni Mai szukała przede wszystkim rodzina i dziesiątki wolontariuszy. Bliscy dziewczynki z ojcem na czele próbowali dowiedzieć się czegoś od Bartka i jego mamy.
Czy Bartek mógłby coś powiedzieć, no bo jest ostatnią osobą, z którą Maja miała się spotkać. Ta mama była taka no poddenerwowana bardzo, on zresztą też. Powiedział, żeby się od niego odczepić i żeby szukać Mai koło torów, bo może tam był jakiś wypadek. No to też wtedy...
Ale powiedział coś, jak wyglądało to ich spotkanie? Czy Maja była u niego, czy wyszła, czy nie przyszła?
Nie, nie. On mówił, że przez 2 lata się nie widzieli.
A mama? Jego mama?
Też potwierdzała, oczerniała Maję, że Maja ma zły wpływ na niego. Cały czas jakby atakowała Maję.
Po kilku dniach własnych poszukiwań, zaniepokojeni opieszałością policji, bliscy nastolatki próbowali wymusić na funkcjonariuszach zdecydowane działania.
Dlaczego rodzina przychodzi i odsyła ją ciągle z kwitkiem? Ja się pytam.
Nie pamiętam, żebym z panią rozmawiał i żebym kogoś odsyłał. Ale jeśli pani tak twierdzi, to widocznie pani to wie lepiej.
Tak, wiem lepiej.
Proszę przyjść osobiście, zapraszam Sienkiewicza 2.
Ale my przychodzimy, proszę pana, codziennie, kilka razy dziennie. Ja proszę pana o sporządzenie notatki z tego, że Maja jest...
W dokumentacji służbowej nie jest pani moim przełożonym, ja wiem, jaką mam dokumentację sporządzić. Tak jak pani to wszystko z mojej strony, proszę panią.
A Radom jest? A Radom jest?
Nie jest moim przełożonym Komenda Wojewódzka Policji w Radomiu.
Jest. To nie jest udzielenie informacji, proszę pana.
Dziękuję bardzo.
Łaskawie wysłał dzielnicowego do nas, który na koniec naszych poszukiwań tego dnia, bo tam szukaliśmy wszędzie, na koniec powiedział nam, no, policja wam nic nie pomoże, wezwijcie sobie telewizję.
Tak wprost powiedział?
Tak, policjant tak powiedział do Mai, tak, dzielnicowy.
Dzielnicowy.